Opowiem Wam bajkę o pressdownie i pulldownie. W obu ćwiczeniach założenie jest takie, że nasz tułów jest ufiksowany, a ruch odbywa się w kończynach dolnych czy to górnych. Nie są to ćwiczenia z masą własnego ciała, takie jak step up lub podciąganie. Odpychamy tu lub przyciągamy ciężar, dlatego dobrze by było mieć coś, co nas zakotwiczy w miejscu, tak byśmy nie byli ograniczeni, jeżeli chodzi o ciężar, którego możemy użyć. W przypadku pulldownów jest to dosyć oczywiste, przynajmniej dla większości osób, no ale w też dosyć popularnym ćwiczeniem, jakim jest press down na maszynie do podciągania, niestety no, często się o tym zapomina. Przez co często moim zdaniem to ćwiczenie mm, zbliża się bardzo niebezpiecznie do tak zwanego masturbation zone. Prostym rozwiązaniem jest użycie na przykład gum, które będą nas trzymały w miejscu, tworzyły przeciwsiłę dla oporu. Możemy wtedy użyć porządnego ciężaru i wykonać na co najmniej dwa sposoby. Pierwszy z nich widoczny na ekranie, bardziej zaangażuje mięśnie pośladkowe przez to, że mamy linię oporu oddaloną od biodra przez ustawienie tułowia bardziej pionowo. Warto tutaj pamiętać o niedoprowadzaniu do tyłopochylenia miednicy, tak zwanego buttwinka. Także większe zgięcie nie oznacza tutaj automatycznie lepszego zaangażowania. Za duże zgięcie to będzie po prostu przegięcie. Drugi wariant bardziej z myślą o przodzie uda, o mięśniu czworogłowym. Tutaj pochylamy się do przodu, maksymalizujemy zgięcie w kolanie, tak by wspomniana wcześniej odległość od linii oporu do stawu, tym razem kolanowego, się zwiększyła. Opcjonalnie w obu wariantach możemy wykorzystać jeszcze jedną gumę, jakby ich było tutaj za mało, żeby zwiększyć opór, zaczepiając ją od góry. Tutaj na tym pięknym ujęciu widać właśnie dzięki tej czerwonej gumie, jak ten opór przebiega i w jakiej odległości jest od stawów w różnych wariantach. Czekaj, wciągnę brzuch. O, nie, no teraz wygląda, jakbym miał tutaj ten.